Widzowie, tutaj przepraszam, że nie mam wstępu z racji tego, że no nie nagrało się. W sensie chodzi o to, że osoba, w sensie chodzi o to, że nagrywałam. Ja nagrywałam <laughs> i osoba, która nie na moim telefonie oczywiście, bo ja tak chujowo nie nagrywam na swoim telefonie. Osoba, która mi wysłała filmy, nie dosłała mi połowy i wstępu. I to jest najgorsze. Więc przepraszam, że nie ma wstępu.
Fafik.
No jeden z najlepszych skoków to był mój.
Pierwszy!
Jak ty? Jak?
Family friendly content!
O!
Spróbuj skoczyć! Dasz radę! Dawaj, no dobrze! Dobrze! Nie, no i co?
Ona jest
No ty, ale tylko.
No ty chuju!
Ty nagrywać nie umiesz.
Ty chuju!
Ja! Ale no Jezu, ja tylko tak. To jest dla kontentu.
No tak, chuj, kurwa. Z tobą się nie wybije.
Jej płacę. Ja jej Coś, ale nie powiem, ale mogę powiedzieć, ale to tak w kontekście, okej?
Ty głupi jesteś. To się wytnie! Nie o ciebie chodzi! Co to kurwa było? Ale kurwa dźwięk!
Przepraszam was, widzowie, że takie krótkie z racji tego, że jest takie krótkie z racji tego, że osoba, która mi wysłała filmy, nie dosłała mi połowy. Tylko jakieś głupie zdjęcia. I tak, <laughs> no i to jest trochę sadge, nie pytam. Pozdrawiam montażystę i kamerzystkę jej.